Kolekcja skinów, którą widzicie teraz na ekranie, to najnowsza kolekcja o nazwie Recon Skins, która trafi do gry już jutro. Tak, dostaniemy wreszcie nóż motylkowy. Oprócz tego mam dzisiaj dla was naprawdę masę informacji. Jak z nowościami było dość sucho ostatnio, tak teraz będzie naprawdę się działo. Dzisiaj będzie o nowej mapie, która trafi do gry już za 2 tygodnie, bo trochę o niej wiemy. Dodatkowo tańsze ceny skinów i więcej Valorant Pointsów przy zakupie specjalnej waluty w Valorancie. Poznaliśmy również nazwy skinów z najnowszego Battle Passa oraz pokażę wam również nowe skiny, które trafią jutro, w tym nóż motylkowy. Tak, jest czerwony nóż motylkowy. Później powiem, co to oznacza. A jeżeli oczywiście podoba wam się content, który tworzę, zapraszam do zostawienia subskrypcji. Wreszcie doczekaliśmy się noża motylkowego w Valorancie. Bardzo dużo osób memowało, że ten nóż może kiedyś wejdzie. Ja osobiście nawet powiedziałem raz na streamie coś takiego, posłuchajcie. Ja wiem, kiedy zacznę grać dobrze w tą grę.
Kiedy?
Jak wyjdzie czerwony nóż motylkowy.
Okej, biorę ci za słowo.
Mówię ci. Mówię ci, zróbcie shota. Jak wyjdzie czerwony nóż motylkowy, to z tym czerwonym nożem motylkowym wbije Radianta. To będzie pierwszy moment, kiedy wbije Radianta. Jak wyjdzie czerwony nóż motylkowy. No i wreszcie dostajemy faktycznie nóż motylkowy w najnowszej kolekcji Recon, która wygląda rodem jak wyjęta z jakiegoś Call of Duty. Dodatkowo wszystkie te skiny będą miały również trzy dodatkowe warianty, czyli będziecie mogli mieć czerwony kamuflaż, niebieski kamuflaż oraz kamuflaż zielony. A więc Riot dodał czerwony nóż motylkowy. Ja na streamie obiecałem, że wbiję Radianta, jak ten czerwony nóż motylkowy faktycznie wejdzie, więc chciałbym was wszystkich zaprosić na streama 25 sierpnia w środę, czyli jutro o godzinie 16, bo zaczniemy challenge drogi do Radianta. Rozpoczniemy dniem pierwszym, gdzie będę grał na największym tryhardzie, jakim mogę, rankedy z nowym nożem motylkowym. Jutro go właśnie kupimy wszystkie warianty i będę się starał wreszcie, jak obiecałem, na właśnie tym szocie, który kiedyś powiedziałem trochę w żartach, wbić tego Radianta. Dlatego jutro, 25 sierpnia, zapraszam na godzinę 16 na Twitcha. Macie link w przypiętym komentarzu. Mam nadzieję, że przyjdziecie trochę pokibicować, bo nie ukrywam, będzie to dość duże wyzwanie, ale liczę, że z waszą pomocą uda się wreszcie wbić. Jak dla mnie nóż motylkowy wygląda totalnie przyjemnie. Naprawdę bardzo dobrze jest wykonany, ma masę, ale to masa animacji, macie osobne animacje przy lewym przycisku, przy prawym przycisku, przy wyciągnięciu, przy oglądaniu noża. Dosłownie każda czynność, którą wykonujecie gdzieś tym nożem, ma swoje specjalne te kręcenie charakterystyczne dla noży motylkowych i chciałbym, żebyście napisali teraz w komentarzach, co myślicie o tym nożu motylkowym, czy spełnił wasze oczekiwania, bo były oczekiwania naprawdę ogromne względem tego typu noża w Valorancie. Wreszcie go dostaliśmy, więc napiszcie, czy faktycznie wam się podoba, czy jednak się trochę zawiedliście na nim. Reszta skinów jest też dość ładna, pod koniec tego filmu zobaczycie wszystkie w akcji. Dobra, ale przejdźmy teraz do najnowszej mapy, która będzie w grze już za 2 tygodnie. Będzie nazywała się Fracture, jest to oficjalna nazwa tej mapy, którą dostaniemy za 2 tygodnie, a jej opis brzmi następująco. Ściśle tajne miejsce eksperymentów rozdarte przez katastrofę spowodowaną promieniowaniem. Tutaj chodzi oczywiście o promienit.
Odwróć skrypt na atakujących z agresywnym ustawieniem obrońców na nowej mapie z dwoma biomami. Opis jest bardzo ciekawy. Wcześniej dostaliśmy również zdjęcie, które mniej więcej pokazuje nam, jak ta mapa będzie wyglądała i od razu widzimy, że ta mapa jest podzielona idealnie na dwie części. Jedna jest taka zielona, druga jest bardziej takim, nie wiem, kanionem, taką przestrzenią zniszczoną. I ten opis dodatkowy, odwróć skrypt na atakujących z agresywnym ustawieniem obrońców na nowej mapie z dwoma biomami jest bardzo ciekawy, bo oznacza, że prawdopodobnie respy broniących będą gdzieś bardzo blisko atakujących i wydaje mi się, że obrońcy będą mogli mega szybko dojeżdżać na różnych pozycjach atakujących. Będzie jakaś prawdopodobnie mechanika na takiej zasadzie, że mimo że bronicie, to będziecie mieli bardzo dużo opcji na skracanie i dojeżdżanie swoich rywali. No jednak opis, który mówi, że odwracacie kompletnie skrypt atakujących z agresywnym ustawieniem obrońców na nowej mapie, coś zwiastuje. Również dwa biomy, czyli jedna połowa mapy będzie wyglądała prawdopodobnie całkiem inaczej niż druga połowa mapy. Zgaduję właśnie, według zdjęcia również, że jedna połowa mapy będzie miała swój styl, swój art style, a druga połowa mapy będzie miała kompletnie oddzielony swój art style również, żeby były takie dwa różne miejsca, czyli jak na środku mamy tą maszynę z promienitem, która tam wywołała jakąś katastrofę, to jak będziecie przechodzili przez daną linię, to z jednej strony ta mapa będzie wyglądała prawdopodobnie, jeżeli chodzi o wizualny aspekt, całkiem inaczej niż ta druga strona. I to będzie dość ciekawe, bo zazwyczaj jak mamy mapy split, czy jakiekolwiek mapy w grze, to cała szata graficzna mapy od początku do końca jest dosłownie idealnie taka sama w jednym stylu. No jak mamy breeze, to mamy wyspę, wiecie, split, mamy jakąś tam japońską aglomerację i te sprawy. A tutaj jest szansa, że dostaniemy na jednej mapie dwa kompletnie różne style. Ale jak będzie, to zobaczymy. Ciekawi mnie również bardzo ten opis, że odwróć skrypt na atakujących z agresywnym ustawieniem obrońców. No to wydaje się mega, mega ciekawe. Więc za 2 tygodnie dostaniemy nową mapę o nazwie Fracture, ale za to prawdopodobnie nie będzie nowego agenta. No ale wydaje mi się, że wszyscy bardziej czekamy na nowe mapy niż nowych agentów w tym momencie gry, bo tych map jednak brakuje. Dodatkowo mamy pierwszy rzut oka na nazwy nowych kolekcji skinów z Battle Passa, który trafi również do gry za 2 tygodnie. Te kolekcje skinów będą się nazywały Varnish, chyba tak, coś takiego, mam nadzieję, że dobrze czytam. Nitro oraz Artisan. To są trzy nazwy skinów, które będą w Battle Passie w kolejnej kolekcji. Jeszcze przy tych nazwach skinów jest taki fajny dopisek, że dodajcie te skiny do kolekcji ze wszystkimi innymi ekskluzywnymi rzeczami z aktu drugiego i co najważniejsze jest słowo jaw dropping, czyli oczywiście opadająca szczęka, czyli możemy się spodziewać, że będzie dużo potężnych nowości w akcie drugim. No, dostajemy nową mapę, 2 tygodnie przed nowym aktem dostajemy nóż motylkowy i wydaje mi się, jako że przez miesiąc solidny, nawet półtorej miesiąca nie było kompletnie aktualizacji w tej grze, nic się nie zmieniło przez ostatnie półtorej miesiąca, to akt drugi totalną masę nowości nam wysypie do gry. Wcześniej słyszeliśmy już o trybie turniejów wbudowanych w Klienta gry, mówiłem o tym w ostatnim filmie, albo bodajże przedostatnim filmie, a teraz dostajemy również informację właśnie o nowej mapie i tych wszystkich nowościach i jest również ta dopiska, że będzie tych nowości naprawdę bardzo dużo w akcie drugim. Od wczoraj, czyli od 23 sierpnia, Riot wprowadza również zmiany ceny skinów w różnych regionach. W większości regionów ceny skinów wzrosły ze względu na jakieś tam podatki i takie rzeczy. Tutaj macie teraz na ekranie pokazane, w jakich regionach o ile wzrosło. Zazwyczaj ten wzrost jest ponad 10% w innych regionach, ale w Europie jest średni spadek cen skinów o 5%, ale niestety jest dopiska, że jest to wyłącznie dla walut, które widzicie właśnie na ekranie. Nie ma tam polskich złotówek jako waluty, więc prawdopodobnie w Polsce te skiny się nie zmienią, więc jeżeli ktoś kupuje ceny za euro, mieszka gdzieś tam poza Polską, to 5% taniej skiny będzie miał, a jeżeli mieszkacie w Polsce, to te skiny zostaną niestety w tej samej cenie, ale za to od 23 sierpnia, czyli od wczoraj, jest specjalny event, w którym będziecie dostawali dwa razy więcej dodatkowych Valorant Pointów przy kupowaniu właśnie Valorant Pointów w sklepie. Będzie to od 23 sierpnia do 8 września, niezależnie od tego, gdzie mieszkacie, czyli w Polsce to też będzie. Działa to tak, że dostajecie dwa razy więcej tych dodatkowych Valorant Pointów. Czyli jak mieliście zestaw za 1900 Valorant Pointów i on miał 150 dodatkowych Valorant Pointów, czyli te dodatkowa waluta na dole, to teraz będzie miał 300 dodatkowych Valorant Pointów, czyli czysto teoretycznie najbardziej opłaca się kupić ten najdroższy zestaw, bo jak wcześniej miał 2000 dodatkowych Valorant Pointów, to tak teraz będzie miał 4000 dodatkowych Valorant Pointów. Mówię z głowy, te dodatkowe Valorant Pointy, nie pamiętam, jak dokładnie w sklepie to na ten moment wygląda, ale w skrócie dostajecie dwa razy więcej tych dodatkowych Valorant Pointów, jeżeli kupujecie tą walutę w grze, więc spoko. Niestety w Polsce te ceny skinów nie spadły, w innych krajach Europy spadły o 5%, ale chociaż nie wzrosły tak jak w niektórych krajach. Generalnie jeżeli chodzi o te wszystkie skiny Recon, są one dość spoko. Nóż motylkowy podoba mi się bardzo, bo jednak jest to nowa animacja. Inne skiny z modelu podobają mi się też naprawdę mega. One mają taką bardzo fajną specyfikację, że jak ulepszycie te skiny na dany poziom, to za każdym razem jak kupicie skina, to założy wam się inny dodatek, czyli czasem będziecie mieli latarkę, czasem będziecie mieli laser, zależnie od tego jakby losowo przy zakupie będzie się wam ten dodatek do broni zmieniał. On oczywiście nie wpływa jakkolwiek na rozgrywkę, tylko po prostu lekko się zmienia model broni za każdym razem, jak kupicie podczas gry skiny. No i te wszystkie warianty bardzo fajnie wyglądają, szczególnie wariant czerwony. W grze skiny wyglądają bardzo ładnie, ale niestety nie mają te skiny finishera i dodatkowo te skiny nie zmieniają również dźwięków broni. Jeżeli by zmieniały dźwięki broni, wydaje mi się, żebym na spokojnie kupił całą kolekcję, a tak prawdopodobnie kupię tylko kosę. Zapiszcie w komentarzach, więc piszcie w komentarzach, co myślicie o tych skinach, czy będzie kosa lądowała w wasze ręce. No i do zobaczenia na streamie jutro o 16, czyli w środę o 16, Twitch TV nsane 7331. Macie link w opisie i w przypiętym komentarzu. Siema!